Już moje znajomki. Pierwsza moja taka sytuacja w życiu. Ja sobie idę i widzę, że tam trochę poobdzierane drzewka. Tutaj trochę poobdzierane. Widzę, że tutaj chyba pies przed chwilą gonił byczki, bo są ślady rozgrzebane. Ale patrzę, patrzę i nie wierzę. Uuu, wzorowo. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Co my tu mamy? Pierwsza taka. Pierwsza. Pierwsza jebana na polu znaleziona. A, dwunastaczek. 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 Dwunastaczek sobie leży i czeka, aż go ktoś zabierze. Bardzo ładny. Bardzo ładny. Dwunastaczek. No cóż, miało to być tylko szybkie sprawozdanie z terenu, bo nie chodziłem tu. Praktycznie raz byłem. No i już w sumie to chciałem wracać do domu, ale myślę, przejdę się jeszcze z drugiej strony, zobaczę, co tu się dzieje. No i szukamy drugiego. Pozdrówki.